Hej kochani, to znowu ja. <laughs> Sezon rójkowy rozpoczęty. W tym roku zbieram rójkę, ale nie moją, <laughs> więc tutaj od razu mówię. Przepiękny ul, pamiętajcie, na każdej pasiece powinniśmy mieć o tej porze roku gotową odkładówkę, rojnicę lub pusty ul właśnie w celu zebrania roju. Pamiętajcie, że jak rój wychodzi, to się nie stresujemy od razu, nie denerwujemy, bo jeżeli widzimy, że wychodzi rój z ula, to on jeszcze musi gdzieś przysiąść. Dobrze jest mieć też w wiaderku trochę wody, żeby polać po tych pszczołach. One siądą nam po prostu niżej. Są też gotowe takie worki do łapania rojów lub można sobie to zrobić, jeżeli nam się wiąże gdzieś wyżej. Pamiętajcie, chodzi też o bezpieczeństwo. Nie jeden pszczelarz stracił życie przez to, że wdrapywał się za wysoko. Jeżeli, kochani, chodzi o samo ściągnięcie roju, więc jeżeli mamy go niewysoko, to nie ma problemu, musimy strząsnąć rój do ula, odkładówki, rojnicy i zaczekać, czy pszczoły siedzą w ulu, czy jest tutaj możliwość, że matkę mamy w środku. Jeśli nie, zobaczmy zawsze jeszcze tam, gdzie były gałęzie oraz okolice, gdzie mamy pszczoły na ziemi, czy tam matuli nie ma. Jeżeli mamy matkę w ulu, przymykamy ul, otwieramy jakiś dolny wlotek, żeby sobie pszczoły tam weszły. Dobrze jest, kochani, poddać ramkę z czerwiem otwartym. Wtedy zachęcamy pszczoły do zostania w ulu. Niestety, żeby to nie było takie łatwe, pamiętajcie, że taki rój, pomimo tego, że matka jest w ulu, może nie chcieć osiąść nam w tym ulu, pomimo ramki z czerwiem otwartym. Wtedy, kochani, podejrzewamy, że może być więcej niż jedna matka. Tak, to jest możliwe. Może być więcej niż jedna matka, czyli może być stara matka unasieniona. Kiedy mieliśmy załamanie pogody, matki gryzły się na wszystkie sposoby, więc wtedy wychodzi matka nieunasieniona także z matką unasienioną i takich może matek być nawet kilka w roju. Wtedy mogą się dzielić te roje lub właśnie nie będą chciały y, osiąść w ulu, będą chciały wylatywać. Wtedy musimy dobrze popatrzeć na te rameczki i spryskać delikatnie wodą. Pamiętajcie, nie topimy pszczół, to chodzi o zroszenie, żeby one były wilgotne. Pamiętajmy też, że dajemy do rójki węzę. Ja, kochani, tutaj troszkę y, oczywiście robię po swojemu. Daję też susz, ze względu na to, że mi zabrały miód, to niech mi oddają ten miód i będą miały później jako zapas. Ale to jest mój kaprys. Najlepiej dać węzę, wtedy przepięknie taki rój buduje. I pamiętajcie, poddajcie go od razu leczeniu, ze względu na to, że mamy już gotowe pszczoły wolne bez czerwi, wolne bez miodu i to wszystko możemy podleczyć i już mamy zdrowe pszczoły. Znaczy zdrowe, podleczone. Kochani, co tu jeszcze możemy powiedzieć? Jeżeli byśmy mieli więcej niż jedną matkę, pamiętajcie, możecie sobie podzielić to do jakichś ulików odkładowych i mieć po prostu do unasienienia, a później macie to jako matkę rezerwową. I kochani, do wszystkich tych, którzy nie za bardzo znacie się na pszczołach lub nie macie z pszczołami do czynienia, pamiętajcie, pszczoły rojowe żądlą. Nie wolno ich straszyć, drażnić, ściskać, przenosić bez zakrycia głowy. Ja, kochani, tu jestem w bluzie, witam Was.
Jestem ubrana, kochani, pszczoły były zabezpieczone i pamiętajcie, jeżeli Was użądlą, a jesteście osobą postronną, należy, jeżeli się martwicie, wezwać straż pożarną lub zadzwonić do najbliższego koła pszczelarzy w celu y, przyjechania jakiegoś pszczelarza z koła, który pozyskałby tą rójkę, jeżeli osiadła na waszym y, terenie. Kochani, y, jeżeli przyszła do was, a chcielibyście pszczelarzami zostać, to kochani, możecie zostać. Pamiętajcie tylko, że taka rójka, jeżeli ktoś przyjdzie i wam udowodni, że to jest jego rójka, czyli tam jest matka znaczona, należy przez trzy dni do tego pszczelarza. Macie obowiązek ją oddać. Po trzech dniach stajecie się pełnoprawnymi właścicielami i możecie rozporządzać tą rójką na wszystkie sposoby. Natomiast jeżeli jesteście pszczelarzami, a wasz rój osiadł poza ogrodzeniem y, waszej pasieki, czyli u sąsiada, i musicie wejść na posesję, tak, prawo zezwala wam wejść na posesję sąsiada, ale pamiętajcie, nie wolno wam nic zniszczyć, nawet nie wolno wam obcinać gałęzi bez zgody właściciela, więc tutaj musicie pozyskać tak rój, aby nie narazić sąsiadów na straty. Oczywiście pomoc sąsiedzka zawsze w cenie, więc tutaj jeżeli zapytacie grzecznie, czy możecie, ktoś zezwoli, jak najbardziej łatwiej jest nawet taki rój schować z powrotem do ula, strącając z gałązki. Ale pamiętajcie, dobra praktyka pszczelarska mówi, nie robimy szkody, pszczoły są, jak się to mówi, naszą własnością trzy dni, ale też dbajmy o własność czyjąś. Miłego.